Dołączył do mnie Grzegorz Wachowicz, czyli twórca Algorytm Biznesu. Kilka minut temu zakończył swoje wystąpienie na scenie o tym, jak psychologia ceny może wpływać na decyzje zakupowe każdego z nas. Cześć Grzegorz, witaj w naszym in-outowym studio.
Cześć.
Jak pierwsze wrażenia po zejściu ze sceny? Bo dosłownie tuż przed chwilą jakby z niej przed chwilą schodziłeś, widziałem.
Słuchaj, bardzo dobre. No, problem jak zwykle, który mam ze zmieszczeniem się w czasie, bo rzeczywiście bardzo dużo tych informacji mam i, i ta moja prelekcja była taka bardzo, bardzo konkretna. To były po prostu czyste techniki do zastosowania właściwie od już tak naprawdę. Słuchacze mogą już jutro, w cudzysłowie, po prostu robić to, czego się, to, co, co usłyszeli, czy czego się, czy czego się nauczyli. No ale rzeczywiście tutaj mam dużo, dużo więcej tej wiedzy. Ona jest oczywiście też, tak jak powiedziałem, do wzięcia z, czy z mojego Instagrama, czy, czy też, czy też z e-booka, no bo tutaj jakby ramy mm. rzeczywiście pozwalają bardziej tylko chyba zainspirować i pokazać, że coś takiego w ogóle jest.
Więc zachęcamy też naszych odbiorców, którzy nie byli na dzisiejszej konferencji, do odwiedzenia Twoich materiałów, czy do e-booka, czy Instagrama, o którym wspominałeś. Pricing psychologiczny, o którym wspominałeś i mówiłeś tam przez ostatnie dwadzieścia minut na scenie, wydaje się czymś naprawdę trudnym. Pytanie, czy w dwóch, trzech zdaniach jesteś nam to w stanie odczarować, że to naprawdę nie jest nic trudnego?
Tak. E, założenie takie, które mamy w tej chwili najczęściej, większość z nas, że cena to jest liczba. Mhm. Prawda? I bardzo często do kwestii ceny podchodzi się właśnie w ten sposób i w sposób księgowy, w sposób patrzy się jako revenue tej ceny, które przychodzi, obrót i tak dalej, i tak dalej. To, co ja mówię, a właściwie <laughs> nie ja, tylko jakby cała nauka, która się bardzo intensywnie rozwija od powiedzmy początków lat dwutysięcznych, mówi, że cena to jest percepcja tak naprawdę. Czyli konstruując cenę, nie powinniśmy konstruować cyfry sensu stricte, tylko konstruować jakby percepcję ceny. Dlatego, że nasz mózg przetwarza świat właśnie w taki sposób, że on w pierwszej kolejności buduje sobie wrażenia, tworzy emocje i dopiero później na bazie tego jakby buduje pewne przekonania, które, które ma właśnie na przykład versus cena. Mhm. Czyli on widzi cyfrę, ale to, czy on to uzna, że to jest cena wysoka, niska, dobra, zła, nie wiem, że to jest okazja albo zdzierstwo, To już nie zależy od naszej cyfry, tylko zależy od tego właśnie, jak zbudowaliśmy tą percepcję. I, i to jest pricing psychologiczny. Tak?
Czyli odczarowałeś tak naprawdę tą, te ciężkie słowa.
Mam nadzieję.
A jesteś w stanie podać tam jakiś przykład jakby organizacji czy jakiegoś momentu, gdzie faktycznie ta zmiana została zastosowana i wpłynęło to na wyniki sprzedażowe?
Słuchaj, właściwie wszystkie duże organizacje i lepiej wyedukowane małe organizacje to stosują, dlatego że to jest tak naprawdę bardzo proste. Spotkacie się z tym na co dzień, bo każdego dnia jakby taki najbardziej podstawowa, odwieczna, że tak powiem, technika takiego pricingu, no to są te słynne dziewiątki na koniec, tak? Czyli zamiast czterdziestu złotych widzimy trzydzieści dziewięć, tak? To, co ja właśnie mówię w trakcie tej konferencji, mówię, że te dziewiątki tak, to jest, to, to jest oczywiście bardzo skuteczne, ale tylko w, w niektórych sytuacjach. Jest dużo sytuacji też, gdzie można zastosować inne techniki, które są skuteczniejsze od, od dziewiątek. Jeśli chcesz konkretny przykład, ja podawałem tutaj e, chociażby e, zastosowanie kotwiczenia, czyli heurystyki kotwiczenia przez Steve'a Jobsa. dwa tysiące dziesiąty rok, kiedy e, wprowadzał na rynek iPada, te ich słynne konferencje takie produktowe i on jakby, cała ta konferencja, on opowiada o tym, jak fantastyczny to jest produkt, prawda, wszyscy już rzeczywiście zbudowani, już wiedzą, że w ogóle coś niesamowitego się za chwilę ma pojawić i teraz on zadaje takie pytanie, no jak myślicie, jaka powinna być tego cena? No i na ekranie się pojawia, e, najpierw on mówi, wszyscy mi mówią, inżynierowie mówią, że to powinno kosztować minimum dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. I to jest kotwica. Wszyscy patrzą, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Przed chwilą facet przez godzinę trzynaście minut dokładnie opisywał, jak fantastyczny nowy produkt jakby pojawia się na rynku. Jest cena dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. W naszych mózgach już te dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów zaczyna funkcjonować jako kotwica, po czym on mówi, ale naszym celem jest, żeby produkt był dostępny dla wszystkich. Więc ustaliśmy cenę na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Nie? Teraz zobacz, gdyby powiedział od razu, mamy super cenę czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, no okej, nie? No jest jakaś tam cena, tak? Ale on mówi zupełnie co innego, to powinno kosztować dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja wam daję za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Już mamy promocję, prawda? Tego w pierwszym, do, dokładnie, na samym starcie widzimy, że to jest okazja. W momencie, kiedy ogłasza tą cenę, tam chyba przez minutę są po prostu oklaski, tak? Wszyscy, wszyscy po prostu klaszczą, cieszą się, jaki fantastyczny produkt za, za taką cenę.
Czyli tak naprawdę z tym pricingiem możemy spotykać się na co dzień w każdym sklepie.
Spotykamy się na co dzień. To, że widzisz na billboardach raty, to, że masz odroczone płatności i tak dalej, to, to są wszystko jakby taktyki właśnie takiego pricingu. Nie?
Czy według Ciebie mm, cała idea pricingu psychologicznego w najbliższym roku, ona się będzie jeszcze bardziej pogłębiać, poszerzać, czy jednak rynek pójdzie w kierunku prostoty, takiej transparentności cenowej?
Ale wiesz co, to jest prostota i to jest transparentność cenowa, tylko to jest jakby trochę zmiana sposobu przedstawienia, tak? Mhm. Dlatego, że tutaj zwróć uwagę, że jakby My jakby samą ceną nie, nie, tu jakby nic nie robimy, nie, nie komplikujemy tego. Ja tylko mówię o tym, że jeśli masz już jakąś cenę i chcesz ją pokazać rynkowi, to możesz ją pokazać w ten sposób właśnie, powiedzieć tak jak Steve Jobs mógł wyjść i powiedzieć czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, nie? No i teraz wszyscy sobie myślą, no nie wiem, dużo, mało, ciężko, bo nasze mózgi jakby nie odbierają wartości, my nie potrafimy e, przypisać jakby wartości do, do, do jakiejś kwoty. Gdyby on powiedział czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, to my po prostu nie wiemy, co to jest za cena. No on zrobi to inaczej, prawda? Czyli zobacz, to jest proste. Dalej mam cenę czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko najpierw jakby kotwiczę cię na pewnej wartości. Mówię, zobacz, to powinno kosztować tyle, ale ja ci daję za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc e, uproszczenie to jest, to nie jest też tak, że to się będzie pogłębiać czy zmieniać. Ja myślę, że tak. E, de facto pewne techniki takiego pricingu, wiesz, no były stosowane już gdzieś tam na bazarach pewnie e, średniowiecznych. E, sprzedawcy, nie wiem, nieruchomości, samochodów i tak znali, dalej znali te techniki, stosowali różne techniki jakby przedstawiania ceny, przedstawiania oferty. To, co się zmienia jakby w tej chwili, to jest powiedzmy końcówka lat dziewięćdziesiątych, rok, początek roku dwutysięcznego, e, e, Nagroda Nobla, Kahnemana i teraz jakby do tego wszystkiego, do tego, co wiedzieliśmy trochę z praktyki, wchodzi nauka, tak? Czyli my mamy w tej chwili coraz więcej danych na temat mózgu, bo to przede wszystkim różnego rodzaju sposoby obrazowania mózgu, kiedy możemy, możemy obserwować klienta nie to, co on przetwarza na poziomie świadomym, tylko to, co się dzieje w jego głowie, bo pricing psychologiczny to właśnie trochę jest o tym. Nie to, co ty myślisz w świadomy sposób, tylko to, co twój mózg ci podał, a ty nawet sam nie do końca jesteś świadomy, że, że to się wydarzyło. I teraz to się będzie rozwijać wraz z rozwojem, to się już rozwija, to już jest bardzo mocno rozwinięte, a będzie się jeszcze głębiej rozwijać wraz z rozwojem po prostu technik, różnego rodzaju technik obrazowania mózgu. Teraz mm, ja myślę, że to, co właściwie się teraz będzie działo, no to będzie coraz bardziej popularne też w Polsce, tak? Dlatego, że duże firmy, światowe firmy, one cały czas to stosują. My cały czas jesteśmy poddawani jakiemuś rodzajowi, powiedzmy, wpływu, nie nazwę tego manipulacją, ale jakiemuś rodzajowi wpływu, kiedy właśnie te ceny, promocje i tak dalej, kiedy nam się to komunikuje. Tak? Także to jest cały czas.
Wydaje mi się, że zdecydowanie odczarowałeś ten temat. Jak już wyjaśniłeś jeszcze na przykładach, to już wątpliwości się mieć nie da. Grzegorz, ja Ci pięknie dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia na konferencję IN OUT Marketing i na wejście na scenę.
Mogę jedną rzecz jeszcze dodać?
Śmiało.
Dobra, to jeszcze ja chciałem powiedzieć, bo tutaj widzę też bardzo fajnie, bardzo dużo też młodych ludzi na tej konferencji. E, słuchajcie, super ważne narzędzie dla małych firm, dla startujących firm, dlatego że zwróćcie uwagę, że tu nie potrzeba pieniędzy, tu nie potrzeba budżetów, tu nie potrzeba inwestycji, tu wystarczy wiedza.
Którą można zastosować.
I dokładnie. I teraz ją można testować, czyli wszelkiego rodzaju startupy. Każda najmniejsza firma, poczynając w cudzysłowie od sklepu na osiedlu, może zastosować te techniki. Także bardzo prosto, bardzo tanio A nieprawdopodobnie skutecznie, bo tu pracujemy na konwersji, czyli klient, którego już mamy, zamiast, nie wiem, na stół przychodzi i my sprzedajemy jednemu, to w tej chwili możemy sprzedać dwóm czy trzem, bo właśnie w, dlatego, że podamy mu to w troszeczkę inny sposób.
To życzymy wszystkim w takim razie odwagi w testowaniu i w sprawdzaniu, który sposób nie boli.
Nie boli, nie boli, nie, nie boli zupełnie.
Przekonajcie się, że, że nie boli. Grzegorz, jeszcze raz pięknie dziękuję za przyjęcie zaproszenia na konferencję IN OUT Marketing i życzymy Ci wszystkiego marketingowego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.